Cześć, witajcie w kolejnym openingu z gry Overwatch. Tym razem mamy Archiwa 2021. Pojawiły się nowe przedmioty kosmetyczne, nowe misje, a właściwie modyfikacje do już dobrze znanych misji. No i oczywiście inne przedmioty kosmetyczne. Mam tutaj aż 66 paczek, ale jak widzicie, mam tutaj 3 złote skrzynki, 16 skrzynek archiwalnych oraz 47 zwykłych. W tym odcinku będę otwierał tylko te archiwalne. Lecimy. O, już od razu legenda. Nawet się na to nie przygotowałem. No i mamy Gengu. Jest Gengu, ta skórka jest naprawdę bardzo ładna. Taki samuraj. Troszeczkę jakby taki chiński ten ninja był niż japoński, ale naprawdę bardzo ładna ta skórka jest. Cieszę się, że mi to wypadło. Tutaj mamy jakiś inny przedmiot. O, Diwka.
Jestem profesjonalistką.
No wiadomo, Diwko, że jesteś profesjonalistką. A tu w ogóle do Gengu jeszcze ten spray się pojawił, czyli jakby dwa przedmioty związane z jedną postacią. Jedna legenda już jest. Czekamy na następne. Żołnierz.
Dość mam waszych zasad!
On ma dość naszych zasad. Taki ci to Lucjan. A tutaj raczej nic ciekawego, ale też dwa przedmioty do Eko.
Mogę to nagrywać?
No, ja to nagrywam.
Pamiętasz mnie?
No pamiętam babcię. Cześć, kowboju. No, nie podoba mi się ta emotka w sumie. Ta poza, przepraszam. Tu zamiast napisane, co ma Krima, jest napisane Eko.
Obliczenia na pewno były prawidłowe.
No na pewno były, tylko dawać te legendy. No, trzy niebieskie legendy za to są.
Noc kryje wiele niespodzianek.
No ja akurat nocy nie nagrywam tym razem. No ale może coś w nocy ciekawego będzie, jakąś niespodzianka dla mnie się kryjąca. O, tutaj naprawdę bardzo ładne spraye, czy tam graffiti w polskiej wersji. 5 zakłady, tutaj sobie coś tam czyści.
I tu jest właśnie pies pogrzebany.
Pies pogrzebany, jeszcze 10 skrzynek.
Posłuchaj dobrej rady i się nie podnoś.
Aha, czyli jednak po legendach. Kawaleria przybyła.
Tarcze w górę!
Tarczownic. O, nadal nie ma legendy. O, ale łaska za to, to będzie coś mówić.
To moja profesjonalna opinia.
Profesjonalna opinia, jestem profesjonalistką.
Nie, nie mam wyłącznika.
Coś tutaj za często to pada.
Śmierć z powietrza.
O, druga legenda, druga legenda. Hajsik? No to trochę słabo. Nie spodziewałem się, że może mi hajsik wylecieć. W ogóle tutaj coś oszukali, bo to tylko jeden przedmiot z archiw wyleciał i pozostałe jakby w ogóle nie były z archiw. Tutaj mi oszukali dwie legendy, ale jedna oszukana. Uhuhu. Tu już zaczynają lecieć powtórki. O, trzecia legenda. No i jest w końcu dobra skórka z tego wydarzenia. Żołnierz 1776, też bardzo ładna. Tutaj ładny ubiór, ładne ubranko, wdzianko wręcz. Będę to teraz używać. W końcu to jest nowe, to trzeba używać. Trzy fioletowe przedmioty. Tu jakiś hajsik 150. Tutaj szybkie dobycie. No nie podoba mi się w sumie ta emotka. A Bastion ma akurat fajną. Sobie to wymienimy. 5 skrzynek, 3 legendy. No to nie jest wcale tak źle, ale tylko dwie skórki wypadły. To już powtóreczki. Nic ciekawego. Tu chyba raczej też już nic. Chociaż jeszcze żniwiarz. No, takie sobie. Może zamiast śmiechu. Bo jest mi teraz nie do śmiechu. I została ostatnia skrzynka. Odiwka. No fajnie. Ostatnia skrzynka. Trzy legendy, czy będzie czwarta? No nie ma czwartej legendy. No to powiem, że fajnie, ale mogło być lepiej. Niestety. Te pozostałe skrzynki to ja nie wiem, czy będę nagrywał, czy sobie tam sam już pootwieram. Teraz sprawa wygląda tak. Pierwszy tydzień wyzwań Lucjan tak się prezentuje, już go mam odblokowanego. Drugi tydzień wyzwań ten Zenyatta, też całkiem fajnie wygląda. Trzeci tydzień wyzwań Łaska jako brunetka. Tak średnio mi się to w sumie ta skórka podoba. Znaczy, skórka jest ładna, ale sama łaska średnio tak wygląda. Wypadł mi ten Gengu, bardzo ładna skórka. Jeszcze jest kawaleria. Też fajnie to wygląda. Taki drewniany pistolecik jakby. Muszkieterka. Wdowa. Bardzo ładna skórka. Karabinek też taki jakby drewniany. Jakieś logo.
Mamy skórkę do Zari, która też bardzo ładnie wygląda. Ona już jest taka troszeczkę jakby średniowieczna. Chińskie takie motywy, jakieś smoki. Ale naprawdę bardzo ładne. Czy to jakieś bardziej jakieś wikingowe? W sumie trudno mi powiedzieć. Te tarcze to może jako wikingowie. Ale tutaj te smoki. I wypadł żołnierz na wizji. Też tutaj elementy takie drewniane, bardzo fajnie. No i tutaj ten soczek uzdrawiający. Emotki wszystkie, zwycięskie pozy, wszystkie kwestie, wszystkie graffiti. Łaska za trzeci tydzień wyzwań, Zenyatta za drugi tydzień wyzwań, to sobie będę odblokowywał. No i mamy tutaj za osiągnięcia spraye. Pierwsze osiągnięcie, drugie i trzecie. No i oczywiście bohater, to nie dla mnie, uczestnik jak najbardziej. Bohater nie dla mnie i uczestnik jak najbardziej. No i to byłoby tyle, jeżeli chodzi o ten opening. Dajcie znać, jak wam się podobało i co wam wyleciało. I zobaczymy się następnym razem już w ostatnim openingu, kiedy będzie rocznica. Tak więc trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem.
Polub, obserwuj, subskrybuj!